No hej, tu Sherlock, witajcie w szóstym wydaniu Powtórek Widzów i dziś, dziś będzie nam mocno ciężko. Moim gościem jest Czari dwadzieścia dwa, który za sterami polskiego topowego ciężara pokaże, że jego sześćdziesiąt T P Lewandowski potrafi nie tylko dobrze kopnąć w piłkę, ale również zasadzić wyciągającą z kapci sztangę. Wynik, jak widzieliście z miniaturki, czeka nas arcymocarny, no jak zresztą cały mecz w wykonaniu Czariego, który mimo składającej się na lewo i prawo drużyny zielonej będzie stał jak samotny bastion i niemalże w pojedynkę zadecyduje o tym, kto wygra jednak to spotkanie. Będzie to wymagało rozłożenia sobie oponentów w czasie, w środkowym etapie bitwy, bo bez tego zjedliby Lewandowskiego dosłownie jak piranie. Meczyk będzie przez to dosyć długi, ale wierzcie mi, w tym przypadku warto i postaram się wskazać na wszystkie taktyczne momenty, które były dla tego spotkania kluczowe i w których umiejętności indywidualne i sposób zagrania Czariego dały mu tak ważną, znaczącą przewagę. Ale do tego jeszcze dojdziemy, bo na początek mamy dobrze wykonaną grę pozycyjną. Czari ustąpił pierwszeństwa siedemset pięć na pierwszej linii, który skontowany jest w stanie zanegować praktycznie wszystkie ciosy przeciwnika, a Polak pełni w tym momencie rolę bezpośredniego wsparcia ogniowego. sześćdziesiąt T P posiada co prawda dobry pancerz, ale nie jesteśmy nieprzebijalni, dlatego Czari stara się nie eksponować zbytnio swojego profilu i wychylać się wyłącznie, gdy posiada przeładowane, by zadać cios tak pewny, jak pozwala mu na to raczej przeciętna celność polskiego ciężara. Można powiedzieć też, że widać w takiej grze pozycyjnej złotą zasadę WOTA, czyli mniej jest więcej, bo poprzez to, że nie popełniamy głupot i skupiamy się tylko na zadawaniu strat w jedną stronę, pozwalamy sobie mieć pozytywny wpływ na pole bitwy, w przeciwieństwie na przykład do typa sześćdziesiąt jeden i Defendera, którzy bujają się tylko bez sensu i celu i zbierają w pysk, bo przez to, że eksponują swój pancerz, zostają za to ukarani, bo oponent ma dostęp do szerszych kątów przez to, że zajął centrum mapy. Tak naprawdę poza siedemset piątką i Lewandowskim nie powinno tu nikogo być. Te dwa czołgi byłyby w stanie utrzymać wszystko i wszystkich, a pozostali gracze mogliby pomóc kontrolować resztę mapy. No ale niestety są tutaj i mało tego, chcą na trzeciego, czwartego coś ugrać i jedyne co tak naprawdę robią, to oddają swoje H P przeważnie za darmo.
Czyli to, co Czari nastrzela, jego sojusznicy z automatu przepieprzają. I mało tego, skoro są tu, to oponent posiada również przewagę gdzie indziej i tak się akurat składa, że w tym meczu tą przewagę wykorzysta. Zobaczcie, nawet siedemset pięć musiała odpuścić trzymanie narożnika, bo nie było nikogo, kto zadbałby o tyły i mimo że typ sześćdziesiąt jeden i Defender nie robili nic poza zbieraniem w tępą pałę, to wyporny czołg musiał odpuścić pozycję siły i zabezpieczyć flankę od tyłu. I sytuacja może i nie wygląda mocno jednostronnie, ale skupmy się na mapie. Wszyscy przeciwnicy byli wyspotowani i zwróćcie uwagę, jaką mają pozycję względem drużyny zielonej. Wszyscy są zgrupowani, wszyscy są zaangażowani w kombat, oponenci posiadają środek, posiadają przepychacz na północy, co jednak ma obecnie i kontroluje drużyna zielona. No właśnie, niewiele. Mamy Polaka osamotnionego w samym centrum paszczy lwa i dosłownie w powiedzeniu włożyć kija w mrowisko, Czari pełni obecnie rolę właśnie takiego kija i kto go teraz wspiera? Nikt. Absolutnie nie ma nikogo do pomocy, bo jedyna siła, jaką mają zieloni, jest rozproszona na południu, poza kombatem, bo jeśli oponent weźmie na poprawkę nasze pozycje, to po prostu nie wyjedzie tak, by dać się ostrzelać. No i to, co nam zostało podnóża miasteczka po naszej stronie, właśnie dogorywa. Ale mało tego, powolny ciężar Czariego jest dotkliwie kąsany ze wszystkich możliwych stron i naprawdę trzeba będzie tu jakichś czarów, by to wszystko odkręcić. No, czarów albo bardzo dużo skilla i solidnej podwójnej dawki perfekcyjnych decyzji, bo sam tylko sposób, w jaki mój dzisiejszy gość dźwignie się z tej beznadziejnej sytuacji, zasługuje na upamiętnienie i mało tego, powiem szczerze, że do końca meczu sami co chwilę nie będziecie w stanie uwierzyć, że Czariemu w takich warunkach wystarczyło wiedzy i opanowania, by odnaleźć za każdym razem sposób na wyjście obronną ręką. Mimo długiego przeładowania i mimo bycia praktycznie okrążonym za każdym razem, znalazł sposób na przeżycie i danie sobie kolejnej okazji, by odrobić straty. I znów, i znów, i znów po raz kolejny. I chciałbym, abyście w szczególności zwrócili uwagę, że nie było to możliwe, bo Czari zgrywał bohatera i wyjechał solo w cross na pięciu i wszystkich zastrzelił.
Tylko ostatecznie zwycięstwo było możliwe, bo metodycznie, krok po kroku stawiał się w takiej sytuacji i takiej pozycji, z której mógł używać działa samemu, nie tracąc swojego czołgu. I właśnie to nieprzerwane, metodyczne rzemiosło było odpowiedzią na łamigłówkę tego meczu, bo gdyby w dowolnym momencie stracił H P lub zagrał nieodpowiednio, siedziałby już w garażu. Gdyby nie zareagował właściwie na agresję, to zostałby przytłoczony. Gdyby nie wyłączył jako najwyższy priorytet luf, zastrzeliliby go na amen. I to jest to magiczne coś, co oddziela mężczyzn od chłopców, bycie w stanie wziąć na klatę sytuację, nieważne jak katastrofalna by nie była, poradzić sobie nawet samemu z przeciwnościami losu, bo napalonemu małolatowi wystarczy jedynie zgrywać twardziela i odwalać pozerkę przy kolegach, ale by przekuć totalną przegraną w całkowite zwycięstwo, potrzeba nie tylko faceta z jajami, ale również opanowanego rzemieślnika, który będzie kuł wygraną, nieważne czy burza, że wieje i wszystko trzeba robić samemu. Bo aby wygrać taki mecz, trzeba coś więcej niż jednego celnego strzału. Bo gdy wszystko i wszyscy inni zawodzą, niezbędna jest ciągła, rzetelna praca na rzecz swojej drużyny. To ty musisz zrobić damage za lufy, które nakryły się nogami. To ty musisz zrobić wielokrotność swojego H P, mając do dyspozycji tylko to, co ci zostało. To ty musisz podjąć oponentów pod takimi kątami i w taki sposób, by nie mogli cię obtoczyć i zwyczajnie rozstrzelać. I naprawdę super się ogląda takie momenty prawdy, gdy charakter czołgisty jest mierzony od praktycznie początku spotkania do ostatniego wręcz strzału meczu, bo w takich właśnie chwilach zwyciężyłem nabiera całkiem nowego, potężnego znaczenia. Co tu dużo mówić? Piękny, idealny wręcz mecz i z szacunku do widowiska zobaczymy je w całości bez przewijania do samego końca. Ja w tym czasie umilknę, zostawiając Was zespołem Afterglow w utworze Ephemeral i powrócę na sam koniec, by podsumować spotkanie pod tabelą wyników. A teraz delektujmy się po prostu zasłużonym przywilejem zwycięzcy w oddaniu ostatnich punktujących strzałów tego meczu.
No i cóż, panie i panowie, wyniki ostatecznie w tej nierównej walce to Czari dwadzieścia dwa wyszedł z wysoko wzniesioną pięścią. Podczas bitwy udało się wyłączyć dziewięciu przeciwników, co dało odznaczenie Radleya Waltersa. Na koncie ogromne osiem tysięcy sto siedemdziesiąt sześć obrażeń zadanych, dwa tysiące pięćdziesiąt cztery po asyście i ponad tysiąc pięćset odbitych przez własny pancerz, co ostatecznie dało za taką tytaniczną pracę kolosalne tysiąc sześćset trzydzieści jeden bazowego doświadczenia i oczywiście w pełni zasłużoną odznakę mistrzowską. Czariemu gratuluję mocarnego wyniku i bardzo dziękuję za nadesłanie tego materiału. Ale na dziś to tyle. Mam nadzieję, że i wam się podobało. Na mnie już pora. Trzymajcie się i pa.